Czy wyobrażacie sobie, że te szczyty były kiedyś szczytami górskimi? Tak, bo zanim powstała Zatoka Phang Nga, zanim w epoce lodowcowej zaczęły podnosić się wody, to tutaj czterysta kilometrów kwadratowych stanowił masyw górski. Skały są wapienne, ulegają erozji, tak jak widzicie. Woda, deszcz, słońce. Tworzą się takie piękne jaskinie. A tam za mną, jak widzicie, mamy jedną z bardziej popularnych wiosek na wodzie w Tajlandii. Nazywa się ona Ko Panyi i powstała dwieście lat temu. Opowiem Wam na miejscu, jak powstała, skąd się wzięła i co tam można zobaczyć. To to jest właśnie ta część dla turystów przeznaczona, a my jak zawsze idziemy pod prąd, a więc znajdziemy się w tej części, gdzie mieszkają normalnie ludzie. dwieście lat temu przybyli tu pierwsi malezyjscy rybacy. A ponieważ Tajlandia, tu przemycę trochę informacji o nieruchomościach, ma bardzo zaostrzone przepisy dotyczące nabywania gruntów, rząd nie zgodził się, aby ci malezyjscy rybacy zamieszkali tutaj na lądzie, więc oni obeszli prawo i wybudowali domy na podstawie bali z drewna, tak jak tu widzicie. Oczywiście konstrukcja zaczęła się poprawiać, zaczęło być bardziej bezpiecznie, ponieważ zaczęto budować również domy na podstawie takich słupów betonowych wbijanych głęboko w ziemię. A więc tak wygląda historia właśnie tego miejsca. Co my tu mamy po prawej stronie? Boisko do piłki nożnej. Akurat dzisiaj jest w remoncie, ale to nic. Kiedy to boisko powstało? W osiemdziesiątych latach dzieciaki stwierdziły, chcemy grać w piłkę, ale nie mamy gdzie. No więc postanowiono zbudować pierwszy, pierwsze boisko na wodzie, z drewna. Dzisiaj no już wygląda troszeczkę inaczej. Mamy plastikowe boje, które stanowią podstawę i na tym są montowane deski. Ale mamy tutaj, zobaczcie, za moją prawo-lewą ręką, patrzcie, tu Panyi F C, prawie jak Barcelona. Z czego żyją mieszkańcy tej wioski, tej wyspy? Żyją z rybołówstwa, żyją z turystyki, mieszkają tu po prostu tak, jak każdy z nas mieszka w swoim miejscu.